Wiesz co, to jest chyba ten A S P M Częstochowa, piątka. Tak mi się wydaje.
Tylko że te stroje też są fajne, te biało-czerwone.
No. O!
No, mało to by w samo wlazła, nie?
A nikt nie poszedł na dobitkę.
Mikołaj mi bardzo fajnie ręczną gra.
Który to jest?
No ten, co teraz tam przy piłce jest.
Piętnastka, tak? Z piętnastki.
Tak, on kiedyś na bramce był.
A właśnie.
Ale odkrył, że, że lepiej się zachowuje w polu i w polu nas fajnie się porusza, wiesz?
Nogi, nogi razem. Już pary.